Czy to dla Ciebie jest ta prognoza? Mam tutaj dwie karty. Mamy tutaj siódemkę mieczy i a, mamy tutaj króla pentakli. Przemieszam je u góry. Gdy znajdziesz króla pentakli, to te zmiany, te wiadomości właśnie płyną dla Ciebie. A zatem, gdzie jest król pentakli? Wybraliście tą kartę, to ta wiadomość jest dla Was. Te zmiany właśnie do Was idą. Co do Was idzie? Karta, no proszę, król pentakli. E, macie możliwość pomnażania własnych zasobów, budowanie własnej marki, ale też i w końcu, być może wreszcie, spotkacie wartościową osobę do relacji bądź do intratnej współpracy. Dziewiątka kielichów jest kartą, która mówi o tym, że to jest też moment, w którym nie poddasz się, że nie pozwolisz sobie na to, żeby odpuścić. Tutaj ósemka kielichów, odpuścisz wszystko to, co Ci nie służy. Bardzo mm, dobry moment w Twoim życiu. A koło fortuny wszechświat Cię sprzy-, cię wspiera, Ci sprzyja. Zatem zauważaj możliwości, wchodź je w nie, a możesz zmienić swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni. Życzę Wam pięknego dnia.